Dzień dobry. Nastał piątek, czas więc jak co tydzień na mój komentarz Liberte. I dzisiaj bardzo nietypowo opowiem Państwu historię z życia wziętą, która wydarzyła się u mnie w domu w zeszły weekend. Otóż w sobotę szedłem po zakupy i tuż przed wyjściem moja żona powiedziała mi, żebym oprócz rzeczy już zapisanych na liście kupił też chleb. Chleb zwykły, najzwyklejszy, jasny i chleb bezglutenowy. Taki bezglutenowy chleb tego rodzaju, może Państwo znają, nawet jeśli nie kupują i nie potrzebują takiego produktu, jest dostępny w różnych, zazwyczaj tych największych sklepach. Kto potrzebuje jadać taki chleb? Oczywiście osoby, które z różnych powodów nie chcą konsumować glutenu albo nie mogą z powodów przyczyn medycznych glutenu jeść, mają różnego rodzaju nietolerancję na gluten, a przede wszystkim tą najpoważniejszą ze wszystkich nietolerancji na gluten, czyli chorobę trzewną, zwaną też celiakią. Tak się niestety składa, że na celiakię cierpi jeden z moich synów, dlatego chleb bezglutenowy musimy kupować ciągle i na bieżąco. Niestety, kiedy moja żona mówiła mi, abym kupił chleb zwykły i chleb bezglutenowy w zeszłą sobotę, to słyszałem tylko, albo zarejestrowałem tylko, że mam kupić chleb zwykły. I tak też zrobiłem. W niedzielę rano, kiedy robiliśmy śniadanie, okazało się, że chleba bezglutenowego w domu już nie mamy. Można powiedzieć, tata dał niestety ciała. Tak, niestety dałem ciała w zeszłą sobotę. Co więc zrobiłem? Szybko wsiadłem do samochodu i pojechałem chleb bezglutenowy kupić. Tak się bowiem szczęśliwie złożyło, że ostatnia niedziela, trzydziestego pierwszego stycznia, była niedzielą handlową i też ostatnią niedzielą przed wejściem w życie dzień później, pierwszego lutego, tak zwanego uszczelnienia zakazu handlu w niedzielę w Polsce. Mogłem więc pojechać do jednego z dużych sklepów, które tutaj w mojej okolicy chleb glutenowy mają w ofercie, to są Auchan, Lidl i Biedronka, i kupić chleb bezglutenowy, szybko przywieźć i móc również mojemu synowi celiakowi zaserwować śniadanie. Niestety, jeżeli dam ciała w przyszłości znowu i zapomnę tego chleba kupić i tak się złożę, że akurat w niedzielę rano go w domu nie będzie, mój syn tego dnia nie będzie mógł jeść chleba. Nie będzie mógł jeść chleba z tego powodu, że wchodzi w życie uszczelniony zakaz handlu w niedzielę, gdzie otwarte będą co prawda małe sklepy, ale są to też sklepy, które przynajmniej w mojej okolicy nie sprzedają chleba bezglutenowego, więc niewiele mi w tego rodzaju sytuacji pomogą. Różni ludzie potrzebują różne, czasem dość ciężko lub rzadko dostępne na rynku produkty i każdemu z nas może się zdarzyć, że damy ciała, że zapomnimy się w nie zaopatrzyć przed niedzielą, kiedy sklepy są zamknięte. Mamy wtedy problem. Ale ten problem nie jest problemem naszych rządzących. Dla nich to nie jest problem, że niektórzy z nas będą w niedzielę bez chleba.
Dla nich istotne jest, aby zadowolony z ich decyzji był Kościół katolicki i aby zadowolone były związki zawodowe z Solidarnością na czele. Dla nich bowiem nie jest istotne, czy Dzień Święty święcić będą wszyscy, na przykład pracownicy kin albo restauracji. Dla nich jakby pewnym udowodnieniem, że zdali moralny egzamin, jest doprowadzenie sytuacji, że akurat kasjerki w supermarketach będą mogły Dzień Święty święcić. Związkowcy zadowalają się, że ta jedna grupa zawodowa ma wolne w niedzielę. A tymczasem rozwiązań jest wiele. Inaczej można tę kwestię rozwiązać. Można wprowadzić zasadę, że każdy pracuje maksymalnie pięć dni w tygodniu, ale od kiedy, od czasu do czasu w niektóre tygodnie pracuje w niedzielę i otrzymuje za to na przykład podwójną stawkę, jak proponują niektóre inne, mądrzejsze od Solidarności związki zawodowe. Tylko problem nie polega na tym, aby znaleźć najmądrzejsze rozwiązania. Rzadko kiedy politycy rządzącej w Polsce prawicy poszukują najmądrzejszego rozwiązania. Chodzi o to, żeby znaleźć rozwiązanie zgodne z ich ideologią. Więc brawo, znaleźliście. A mój syn być może, oczywiście z mojej winy, jeśli zapomnę znowu kupić w sobotę tego chleba, będzie być może w niedzielę musiał się, będzie musiał z chleba zrezygnować. Bawcie się dobrze w waszym kraju. Wszystkiego dobrego i życzę Państwu mimo wszystko miłego weekendu.